Bardzo długo nie było zespołów grzejnych do drukarek HP M477 479. Tak, właśnie te. Wszyscy mieliśmy problemy z tymi piecami, one się bardzo słabo regenerowały i tak naprawdę nie było pomysłu, co z tym robić. Gdy masz takie ciapkowanie, to wiadomo, padł piecyk. Tak, typowy objaw. Wyjmujesz piec, otwierasz i widzisz uszkodzony wałek. Maszyny fajne, ale piece nowe, oryginalne są mega drogie, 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 bardzo drogie. Ale jest, sprawdziłem jeden nieoryginalny, regenerowany fuser, który mega daje radę. Zainstalowałem go właśnie w 479. Tak, 479. Fuser regenerowany, fajna cena. No i co? Zasuwa jak szalony. Tak naprawdę zero uwag. Od pierwszego wydruku wszystko jest dobrze. Pozostaje mi tylko sprawdzić jeszcze, jak on sobie radzi w dupleksie dwustronnie. Pyk. Maszyna jest jeszcze nie skręcona, bo piecyk dopiero powędrował do jej wnętrza. I zobaczymy. Jednostronnie jest w ogóle mega ekstra super, a dwustronnie zaraz się okaże. No dawaj, dawaj, dawaj. Zobaczmy. Pierwsza, druga, pierwsza, druga. Zobaczmy, czy to jest utrwalone. No jak dla mnie bomba. W końcu jest jakiś właściwy zespół grzejny. Tym razem u mnie jest straszny bałagan, ale chciałem, żebyście zobaczyli, że te rzeczy, które ja pokazuję, naprawdę wędrują do maszyn. Dla mnie bajka.